Dany jest ciąg arytmetyczny A N określony dla n większego bądź równego jeden i n jest liczbą naturalną. Suma od pierwszego do siódmego wyrazu ciągu to trzysta osiem, a suma od ósmego do siedemnastego to dwieście siedemdziesiąt. Wyznacz wzór ogólny tego ciągu. To zadanie można zrobić na kilka sposobów, między innymi wykorzystując wzór na sumę początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego, ale ja chciałabym pokazać sposób, który według mnie powinien zrozumieć każdy. Nawet te osoby, które niezbytnio lubią ten dział matematyki i mają problem z przekształcaniem tych wzorów na sumę. Tutaj skorzystamy z, najważ-, z najważniejszej własności ciągu arytmetycznego, czyli to, w jaki sposób on powstaje. Mamy pierwszy w-, pierwszy wyraz. Jeśli do pierwszego wyrazu dodamy różnicę ciągu, to otrzymujemy drugi wyraz. Jeśli do drugiego wyrazu dodajemy różnicę, to otrzymujemy trzeci. I tak dalej. Drugi wyraz możemy zapisać jako A jeden dodać R. Trzeci wyraz możemy zapisać jako A jeden dodać dwa R. Widać dwie strzałki. A cztery to jest A jeden dodać trzy R. I tak dalej. Tutaj mamy taką fajną zależność, że jeśli dodamy ten indeks dolny, tą jedynkę i ten współczynnik przy R, jeden plus dwa, otrzymujemy ten sam, współ-, ten sam indeks, e, co jest po lewej stronie. Więc tutaj też jest w jakiś sposób takie ułatwienie. No i korzystając z tych zależności, ja tutaj zamiast A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć, A siedem i tak dalej, wstawię po prostu te wzory. Trochę będzie tego pisania, ale mm, ominiemy te wszystkie przekształcenia wzoru na sumę. Czyli tak, zamiast A dwa, A jeden plus R, zamiast A trzy, A jeden plus dwa R, zamiast A cztery, A jeden plus trzy R, zamiast A pięć, A jeden plus cztery R, zamiast A sześć, A jeden plus pięć R, zamiast A siedem, A jeden plus sześć R. I to mamy trzysta osiem. Teraz to samo w, dru-, w drugiej, y, informacji, zamiast A osiem, A jeden plus siedem R, zamiast A dziewięć, A jeden plus osiem R, zamiast A dziesięć, A jeden plus dziewięć R, zamiast jed-, A jedenaście, A jeden plus dziesięć R, zamiast A dwanaście, A jeden plus jedenaście R, zamiast A trzynaście, A jeden plus dwanaście R, zamiast A czternaście, A jeden plus trzynaście R, zamiast A piętnaście, A jeden plus czternaście R, zamiast A szesnaście, A jeden plus piętnaście R, zamiast A siedemnaście, A jeden plus szesnaście R i to daje nam dwieście siedemdziesiąt.
No to teraz dodajemy wyrazy podobne, czyli A jeden, R. Z pierwszego równania mamy siedem A jeden dodać dwadzieścia jeden R, czyli to się równa trzysta osiem. W drugim równaniu wychodzi nam dziesięć A jeden dodać sto piętnaście R i to wychodzi dwieście siedemdziesiąt. No widać, że pierwsze równanie możemy podzielić sobie przez siedem, a drugie równanie możemy sobie podzielić przez pięć. Oczywiście możemy już od razu do, y, wprowadzać, żeby były przeciwne współczynniki. Ja sobie to podzielę, żeby były mniejsze liczby. Więc mamy A jeden dodać trzy R, to się równa czterdzieści cztery. Tutaj jeśli podzielimy przez pięć, to mamy dwa A jeden dodać dwadzieścia trzy R i to się równa pięćdziesiąt cztery. Teraz pierwsze równanie pomnożę przez minus dwa po to, żeby przy A jeden były przeciwne współczynniki. Ja wybrałam sobie przy A jeden, tak? Ale jeśli ktoś chce, może sobie wybrać przy R i wtedy znaleźć przeciwne współczynniki dla dwadzieścia trzy i trzy. Więc jeśli ja pomnożę razy minus dwa, to pierwsze równanie to mamy minus dwa A jeden minus sześć R równa się minus osiemdziesiąt osiem. Drugie równanie przepisuję. Mamy już przeciwne współczynniki, więc mogę sobie dodać. A jeden się zredukuje. Tu zostaje siedemnaście R, a tu mamy minus trzydzieści cztery. Dzielimy to na siedemnaście i R wychodzi minus dwa. No i zostaje jeszcze nam wyliczyć A jeden. Musimy sobie teraz jeszcze wybrać równanie, do którego podstawimy, żeby policzyć A jeden. Ja wybieram sobie to równanie. Jest według mnie najprostsze. Najlepiej wygląda. Więc mamy A jeden dodać trzy razy minus dwa równa się czterdzieści cztery. Tu zaznaczymy, żeby było wiadomo, tak. O, podstawimy i to R było podstawione, tak? Tutaj mamy podstawienie. Więc mamy tak, A jeden, no trzy razy minus dwa jest minus sześć, no i minus sześć jak przeniesiemy na prawą stronę, to będzie plus sześć, więc zatem A jeden wynosi pięćdziesiąt. W poleceniu mamy wyznaczyć wzór ogólny, więc wzór ogólny trzeba teraz podstawić do wzoru ogólnego. Zamiast A jeden wstawiamy pięćdziesiąt, dodać n minus jeden razy minus dwa.
No możemy to jeszcze oczywiście podać w prostszej postaci, czyli to będzie pięćdziesiąt dwa minus dwa n. I to jest odpowiedź do zadania. To, to jest wzór ogólny.